Ciężko powiedzieć, czy wy myślicie, że on się kurwa należy TP3 i że się samo zaraz zmanifestuje, czy co?
Obiecane mi było P3 3000 lat temu.
Mógłby o P3 zacząć w sumie. Co mu szkodzi?
Taki Fallen Avatar na przykład można było sobie zacząć od P2.
No Fallen Avatar to God Progress akurat.
W Enclave nie było progresu. P2. Ale na awatara.
No, WC był.
Full AD. Fuck up, z prawej. Do MZ potem? No, ale dobijamy. Stop na bossie. Na AD czekamy. Duży stop, nie? Nie bijcie bossa jeszcze. Przeżyjcie hit. I go.
5, 4, 3, 2, 1.
I've got you. We're in Dimensius' domain now. So stay close and listen to me.
Bait mini.
5, 4, 3, 2, 1.
We're not mere mortals. Show them our strength.
Go. Linia pod ścianą.
Idziemy.
Raz.
5, 4,
Bijemy, bijemy.
2,
Czekajcie jeszcze Void Warden. Void Wardena bicie. Void Wardena. Gate i trójkąt.
Dać elbów.
You've done well so far.
5, 4, 3, 2, 1.
Surprising, we're not done yet. Follow me and try to stay alive. Hmm?
Gate najpierw. Go.
5, 4, 3, 2, 1.
Kill the minions. Keep pressing him!
Go i trójkąt i psana.
Idziemy.
Bait. Go.
5, 4, 3, 2, 1.
Czekamy, aż Void Warden zginie. Gate. I linia. Czekajcie. Go, bijemy, bijemy, bijemy. I leczcie się.
Focus up.
We must strike! Now! Thank the light you're alive. Enhance, not for long. We must keep him from regaining power.
Dałem zeta.
Trzymaj.
Trzymaj kurwa i nie puszczaj. Lewo.
Lewo.
Pomarańczowy jest środkiem. 1, 2 lewo, 3, 4 prawo. Do drugiego i stoimy. Ile stoją, ale prawo.
Dobra.
Stak na mnie.
Ringi zaraz. Lewo.
Lewo. I pamiętajcie, że ustawiacie się wcześniej na pozycję już. Leży jak zwykle chujowo, ale gramy.
Echo się tak ustawia, sprawdzałem.
Na mnie stak?
Zaraz ringi. Prawo.
Prawo. To będzie to samo, tylko nie ruszamy się w trakcie. Pamiętajcie o tym, nie ruszamy się w trakcie. Już na pozycję. PR2 daleko, gonimy. Do drugiego Black Hole'a i stoimy. I zobaczcie, tutaj na pingu healerzy. Tutaj wchodzą healerzy. I idziemy cały czas z tymi ringami. Kontrujecie. Ringi prawo, biegniemy.
Prawo.
Pamiętajcie, że musicie odejść potem.
I stack na mnie.
To samo.
I zobaczcie, tutaj będą healerzy, do tej dziury, nie? Tutaj za mną healerzy.
Nic nie mam.
Ja nie żyję.
Ringi, ringi, zobaczcie, tam jest.
Lewo, lewo.
Restanka.
Lewo.
Lewo,
Restanka, restanka.
Jest kill.
Nice.
Ja
Pierdolę!
Jest!
W dziurę wpadłem! Pierwszy raz w życiu!
O kurwa, ale
Kurwa!
Ja patrzę, Gidolek obok mnie przejeżdża.
Let's go!
Które miejsce, które miejsce, ważne, ważne.
Ja, to ty.
My tam czwórkę w lewo dostaliśmy i wpadliśmy do tego bossa.
Dobra, tak.
Jaki czyścioszek, ty.
Zjebałem, mam fazę. Kurwa, poty nie spaliłem.
Patrz, Adra, dwa trinkety teraz dropły, kurwa.
30! 30!
Masz
30!
Dawać monta, kurwa!
Monta, monta.
Pierdolę.